Radio Katowice.
Gościem porannego programu Radia Katowice jest dziś pan Andrzej Rozpłochowski, przywódca strajku w Hucie Katowice w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, jeden z sygnatariuszy Porozumienia Katowickiego. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam.
Panie przewodniczący, co pan robił o siódmej czterdzieści jedenastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku? A jeśli pan nie pamięta, to, to co pan czuł wtedy?
No tak, to raczej to ostatnie, co czułem, bo rzeczywiście trudno pamiętać, co ja wtedy o siódmej czterdzieści robiłem. Natomiast co ja czułem? No cóż, byłem naładowany dużymi emocjami z uwagi na to, że tego dnia trwały negocjacje. Nie wiem już właśnie od której godziny się zaczęły, ale tego dnia były negocjacje po raz drugi, drugie podejście do zawierania porozumienia dąbrowskiego w Hucie Katowice w Dąbrowie Górniczej. No i w związku z tym byłem na pewno naładowany materiałem, jak mamy negocjować z komisją rządową, co chcemy załatwić i tak dalej. No najważniejszą dla nas rzeczą było to, aby wszystko wypadło jak e, trzeba, jak należy z naszej strony. O komisję rządową P R L u się nie martwiliśmy, bo to ich sprawy. W każdym bądź razie myśmy zadbali, aby było nagłośnienie. Pilnowaliśmy, żeby przedstawiciele z wydziałów, nie wiem ile w końcu tych osób było obecnych na sali, ale mnóstwo, mnóstwo, duża taka sala, mnóstwo przedstawicieli i e, oczywiście e, czekaliśmy na rozpoczęcie negocjacji.
Panie przewodniczący, czterdzieści lat temu, jedenastego września, podpisano Porozumienie Katowickie. To czwarte z porozumień zawartych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku między strajkującymi a ówczesnymi komunistycznymi władzami. O tych trzech, czyli szczecińskim, gdańskim i jastrzębskim, mówi się bardzo dużo. O katowickim jakby trochę mniej, ale to ważne porozumienie, chociażby z tego powodu, że dzięki niemu mogła powstać Solidarność.
No z tego punktu widzenia e, okazuje się po latach, że ono było, można powiedzieć, najważniejsze, bo zarówno porozumienie z Gdańska, ze Szczecina i z Jastrzębia same z siebie nie dawało żadnych gwarancji ani możliwości, że wszyscy ludzie pracy w Polsce na terenie całego kraju mogą tworzyć jakiś nowy e, związek zawodowy, prawda, przez siebie i tak dalej. To było traktowane przez władze i lokalne te strajki wielkie właśnie lokalnie. Tymczasem my w Hucie Katowice po skrystalizowaniu się naszej ekipy przywódczej strajku Mieliśmy od samego początku jednoznaczne przekonanie, że naszym celem było to, aby doprowadzić do sytuacji w kraju, uzyskać wszelkimi sposobami akceptację władz P R L na tworzenie jednego ogólnokrajowego związku dla wszystkich ludzi pracy w Polsce, jednego pod wspólnym kierownictwem. I zanim doszło do jedenastego, do podpisania właśnie także te, tego, tego postulatu przez Komisję Rządową jedenastego września, to na cztery dni wcześniej, siódmego września, myśmy, myśmy opublikowali apel do wszystkich ludzi pracy w Polsce właśnie o tworzenie jednego ogólnokrajowego związku pod wspólnym kierownictwem przez wszystkich ludzi w każdym zakątku Polski. I to się władzy nie podobało. I oczywiście władza już komunistyczna nie miała zamiaru podpisywać żadnego z nami porozumienia.
To co się stało, że udało się podpisać to porozumienie?
Nasza nieustępliwość, nasza konsekwencja w domaganiu się przyjazdu komisji rządowej, bo inaczej będziecie mieli strajk. I to potężny strajk.
To były, to były trudne negocjacje?
Bardzo trudne, ponieważ y, używano różnych y, możliwości wszelkich, aby nas zbyć, aby, y, prawda, nie, abyśmy nie mogli osiągnąć tego najważniejszego celu, a więc możliwości gwarancji realizacji porozumienia gdańskiego, tak to powiem, na ter- praktycznie na terenie całego kraju. Ale to się udało. Z tym, że ja mam jeszcze jedną prośbę. Panie redaktorze, dzisiaj na jednym z największych portali społecznościowych w, pol- w polityce kropka p l został opublikowany mój, mój apel o, jako tego historycznego przywódcy wydarzeń w Hucie Katowice z prośbą, abyśmy nie mówili więcej o porozumieniu katowickim, a o, mówili o porozumieniu dąbrowskim, bo te porozumienie zostało zawarte w Dąbrowie Górniczej, a nie w Katowicach.
Warte w Dąbrowie Górniczej.
Dlaczego zostało, zaczęło się mówić, o, zostało ono nazwane katowickim?
No bo Huta Katowice,
Ale to komuniści nazwali. To komuniści myląco i specjalnie nazwali, a potem i tak je zakopali o nim pamięć i mówiło się tylko oficjalnie o pierwszych trzech zawartych w Szczecinie, w Gdańsku i w Jastrzębiu. To wszystko służyło temu, aby zakopać pamięć o tym, że żebyśmy nie psuli legendy, iż wszystko, co potrzeba, załatwił Lech Wałęsa w Gdańsku. Bo się okazało, że najważniejszą rzecz, a więc możliwość tworzenia N S Z Z Solidarność w całej Polsce, załatwili zbuntowani hutnicy Huty Katowice.
panie przewodniczący, po czterdziestu latach od możliwości założenia Solidarności, jaka jest pana zdaniem współczesna Solidarność? Czy to, czy to jeszcze jest taki związek zawodowy, o jakim marzyliście wtedy, czy to, czy to jest już zupełnie inna organizacja?
Panie redaktorze, nigdy nie wchodzi się dwa razy do tej samej rzeki. Jest takie powiedzenie, jak wiemy. I oczywiście sytuacja w kraju jest zupełnie inna. Skończył się, skończyły się rządy totalitarnego reżimu komunistycznego, który zapewniał sowiecką okupację nad polskimi ziemiami po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. I powstały demokratyczne, wolne partie polityczne, więc Solidarność taka, jaką ona powstała we wrześniu, siedemnastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku, no dzisiaj nie może być taką wszystko idealną, jaką, jaką była do chwili w, w latach osiemdziesiątych.
Czyli zmieniła się na lepsze czy, czy na gorsze?
Nie mogę w takich kategoriach mówić, jest po prostu inna. Solidarność dzisiejsza jest bardziej związkiem zawodowym, aniżeli ruchem narodowym, wolnościowym, tak jak była w latach osiemdziesiątych, ponieważ w latach osiemdziesiątych nie było możliwości istnienia działania wolnych partii politycznych, a więc wtedy musiała to wszystko ciągnąć, musiał ciągnąć ruch Solidarności. Dzisiaj są już partie.
Arcybiskup, Arcybiskup Wiktor Skworc mówił ostatnio, że Solidarność wyróżniała, wyróżniała kluczowa cecha, nie mówiła językiem interesów, lecz językiem praw. Dalej mówi językiem praw?
Solidarność mówiła językiem nawet prawdy, powiem, nie tylko praw, ale mówiła językiem prawdy. Solidarność od samego początku, przynajmniej w Solidarności były dwa nurty. Był nurt patriotyczny, wolnościowy, antykomunistyczny i był nurt taki ugodowo-agenturalny, który chciał poprawiać socjalizm, a go nie obalać. I te nurty ze sobą w miarę upływu czasu były coraz bardziej spięte, ale czas pokazywał, że okupacja sowiecka, jej zwolennicy przegrywa i wygrywa nurt patriotyczny. A dzięki dlatego tylko, że z poparciem dla nurtu patriotycznego, wolnościowego, no, wypowiedzieli, wypowiedziały się miliony Polaków. Solidarność stała się wielomilionowym związkiem, organizacją najpiękniejszą w tysiącletnich dziejach państwa polskiego i, i chyba wyjątkową w dziejach Europy i świata.
I tu stawiamy kropkę w naszej rozmowie. I jeszcze tylko informacja, że dziś w Dąbrowie Górniczej bardzo skromne uroczystości w rocznicę podpisania, jak napisano, porozumienia katowickiego, wiem, porozumienia dąbrowskiego. W trosce o zdrowie uczestników Solidarność zrezygnowała z zarówno z rozbudowanej części oficjalnej, w tym przemówień, Także będzie skromnie, ale uroczyście. Andrzej Rozpłochowski.
Uwa- uważam, że to była przesada, żeby w ogóle zlikwi- poza mszą świętą zrezygnować z jakiejkolwiek formuły dalszego spotkania się przy pomniku Porozumienia Dąbrowskiego. Myślę, że to była niepotrzebna przesada. Dałem temu publicznie wyraz na portalu społecznościowym, ale trudno. Myślę, że jeżeli można się spotkać w pomieszczeniu kościoła na górce w Dąbrowie Górniczej na uroczystej, jak zawsze mszy świętej, to tym bardziej można było się spotkać na otwartym powietrzu przy pomniku.
Andrzej Rozpłochowski, przywódca strajku w Hucie Katowice w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku, był dziś gościem Radia Katowice. Dziękuję bardzo za wizytę w naszym studiu i tradycyjnie, jak wszystkim naszym gościom, życzę zdrowia.
Dziękuję, szczęść Boże wszystkim.
Radio Katowice.